Szanowni Państwo, w nowy rok akademicki wchodzimy z wieloma obawami. Dotyczą one naszego wspólnego, najwyższego dobra, jakim jest nasze zdrowie. Rok dwa tysiące dwudziesty jest inny niż dotychczasowe lata. Dotknęła nas pandemia, ale najbardziej zaskakujący jest jej globalny wymiar. Wielkim wyzwaniem dla społeczności akademickiej Wyższej Szkoły Inżynierii i Zdrowia w Warszawie jest możliwie najpełniej dostosować się do tej sytuacji.
Wymiar organizacyjny jest tutaj przede wszystkim bardzo istotny, ale przede wszystkim obszar zainteresowania naszych interesariuszy. Przyjęta w marcu dwa tysiące dwudziestego roku praktyka zarządzania zakładała znaczne uproszczenie procedur administracyjnych, zdalne, a zatem i znacznie szybsze reagowanie na wnioski studentów, monitoring zajęć prowadzonych zdalnie. Płatne narzędzia informatyczne, z jakich korzysta nasza uczelnia, jak ClickMeeting czy Cisco WebEx, tworzą naszym studentom bardziej przyjazne środowisko kształcenia, zdalnego kształcenia. Nasza uczelnia jest silnie związana z otoczeniem społeczno-gospodarczym. Doceniamy nasze dobre relacje z pracodawcami, wnikliwie obserwujemy dynamikę zmian zachodzących na rynku pracy. Jest to i był priorytet w naszej uczelni. To oczywiste, że tylko razem z pracodawcami możemy tworzyć programy kształcenia lepiej dostosowane do oczekiwań środowiska, rynku pracy. Kontakty ze szpitalami, klinikami medycyny estetycznej, gabinetami kosmetycznymi, poradniami dietetycznymi, dystrybutorami i producentami, laboratoriami oceny kosmetyków i firmami zajmującymi się ich produkcją, czy wreszcie przedstawicielami przemysłu spożywczego to wręcz codzienna praktyka naszej uczelni. Nowością jest wdrażany program wsparcia w obszarze zdrowia psychicznego. Jest to wyraz naszej strategicznej orientacji na szeroko rozumiany obszar nauk medycznych i nauk o zdrowiu. Pani doktor nauk medycznych, prorektor i jednocześnie pełnomocnik do spraw osób niepełnosprawnych Monika Sadowska przynosi wsparcie naszym studentom w sytuacjach wymagających pomocy. Podkreślę jeszcze raz, że nasza uczelnia jest w pełni przygotowana do realizacji zajęć w obecnej, niezwykle wymagającej sytuacji epidemiologicznej. Już od wielu miesięcy nasz rektor, doktor Sebastian Grzyb, ściśle współpracuje z Mazowieckim Państwowym Inspektorem Sanitarnym, panem doktorem Krzysztofem Skórczewskim. Ponadto gwarantem bezpieczeństwa sanitarnego i niezwykłej wręcz dbałości o przestrzeganie przepisów w tym obszarze jest nasza prorektor do spraw kształcenia i dydaktyki, pani doktor Agata Wolska, jednocześnie zastępca Mazowieckiego Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego, a także osoba pani doktor Jany Klonowskiej, prorektora do spraw organizacyjnych i studenckich, która prowadzi codzienny, bieżący, wnikliwy monitoring kształcenia w formie zdalnej.
Szanowni Państwo, podsumowując, chciałbym powiedzieć, że nasza uczelnia jest gotowa sprostać wyzwaniom udanego, udanego łączenia kształcenia zdalnego z kształceniem praktycznym. Naszym celem jest udanie połączyć najwyższe wymagania dotyczące jakości kształcenia z wysokimi standardami sanitarnymi. Życzę zatem nam wszystkim udanego roku akademickiego, ale przede wszystkim zdrowego roku akademickiego. Dziękuję. W tym miejscu chciałbym poprosić o zabranie głosu pana rektora Wyższej Szkoły Inżynierii Zdrowia, pana doktora Sebastiana Grzyba. Bardzo proszę, panie rektorze.
Szanowni Państwo, społeczności akademicka, wykładowcy, pracownicy uczelni i przede wszystkim Wy, drodzy studenci. Przed nami nowy rok akademicki. Na samym początku przede wszystkim Wam, drodzy studenci, chciałem szczególnie podziękować, że wybraliście Wyższą Szkołę Inżynierii Zdrowia jako uczelnię Waszego wyboru, w której chcecie studiować, zdobywać wiedzę, umiejętności i doświadczenie w taki sposób, aby finalnie uzyskać interesujące Was wykształcenie i stać się pełnowartościowymi uczestnikami życia zawodowego, czyli profesjonalistami w różnych branżach. Chciałbym wszystkich Państwa i Was, drodzy studenci, zapewnić, że nie zawiedziemy Waszego zaufania. Uczelnia stanie na wysokości zadania i pomoże Wam w realizacji Waszych zamierzeń i celów. Poprzedni rok pokazał, że podołaliśmy niełatwemu wyzwaniu, jakie przed nami rzeczywistość postawiła. Nauczanie w formie mieszanej, zdalnej zostało zorganizowane w sposób profesjonalny. Formuła online pozwoliła na realizację wszystkich treści programowych z absolutnie pełną efektywnością. Pokazaliśmy wszyscy, że potrafimy sprostać temu nowemu zadaniu, wyzwolić w sobie nowe inicjatywy, skorzystać z nowych form przekazu i maksymalnie się zaangażować i do tej sytuacji dostosować. Za to zaangażowanie wszystkim Państwu, wykładowcom, pracownikom, administracji, studentom serdecznie dziękuję. Można by teraz rzec za Konfucjuszem: powiedz mi, a zapomnę, pokaż mi, a zapamiętam, pozwól mi zrobić, a zrozumiem. Tej idei uczelnia zawodowa, nasza jako uczelnia zawodowa Wyższa Szkoła Inżynierii Zdrowia bezsprzecznie się trzyma.
W nowym roku akademickim nie zrezygnujemy z zajęć praktycznych, specjalistycznych, warsztatowych, laboratoryjnych realizowanych w formie stacjonarnej, mając oczywiście cały czas na uwadze aspekt podstawowy, jakim jest bezpieczeństwo państwa i nas wszystkich. Będziemy tą sytuację stale monitorować i w razie potrzeby reagować, dostosowując się do wszelkich wytycznych w tym zakresie. Czekają nas zapewne nowe wyzwania, wśród nich stałe dostosowywanie profilu kształcenia do zmieniających się wymagań gospodarki, aby być na bieżąco i aby oferta Wyższej Szkoły Inżynierii i Zdrowia była zgodna przede wszystkim z oczekiwaniami otoczenia i Was, drodzy studenci. Dlatego też współpracujemy szeroko z otoczeniem społeczno-gospodarczym, zawieramy nowe porozumienia z ważnymi dla właściwej realizacji praktycznej strony procesu kształcenia podmiotami zewnętrznymi. Także i w tym nowym roku akademickim zrobimy wszystko i o to też wszystkich Państwa, całą społeczność bardzo proszę, aby realizacja procesu kształcenia w tym trudniejszym i nietypowym okresie odbyła się przede wszystkim w trosce o zdrowie i bezpieczeństwo, jak również w trosce o wysoką jakość kształcenia. Życzę wszystkim Państwu, wykładowcom, pracownikom uczelni i Wam, drodzy studenci, wszelkiej pomyślności w tym nowym roku akademickim. Satysfakcji z codziennej pracy, sukcesów zawodowych i przede wszystkim Wam, drodzy studenci, tych dydaktycznych oraz oczywiście zdrowia, radości, spokoju i optymizmu przez cały nowy rok akademicki. Bardzo dziękuję. Bardzo proszę panią prorektor o przeprowadzenie ślubowania.
Szanowni Państwo, aby wejść do grona studentów, należy złożyć ślubowanie. Bardzo proszę w cichości powtarzać słowa, które Państwu w tej chwili przeczytam. Wstępując do społeczności akademickiej Wyższej Szkoły Inżynierii i Zdrowia w Warszawie, ślubuję sumiennie zdobywać wiedzę, dbać o godność studenta i dobre imię uczelni. Przyrzekam postępować zgodnie z ideami humanizmu, tradycjami tolerancji oraz obyczajowości społeczności studenckiej. Dziękuję Państwu.
Droga społeczności akademicka, oficjalnie otwieram dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy nowy rok akademicki.